Witam bardzo serdecznie w drugiej części wideo tutorialu na tunikę Lafina. W tej części od razu rozpoczniemy od rozdzielenia rękawów i tułowia. I będzie to bardzo proste zadanie. Proszę przygotować sobie znaczniki, dwa znaczniki, chociaż tak naprawdę my tutaj już mamy znaczniki i możemy bez problemu użyć tych, co mamy, ale jak macie jeszcze z dwa gdzieś tam, to przynieście sobie. Nie są one niezbędne, ale lepiej niech na razie tutaj będą. Ja już właśnie sobie naszykowałam dwa kolejne. Co my tutaj mamy? Ja oczywiście będę Wam pokazywać na tej mojej małej próbeczce, małej tunice. Zrobiłam bodajże z 3-4 rzędy więcej. Zrobiłam jeszcze jedno poszerzanie i pokażę Wam, jak od razu przejść do rozdzielenia na rękawy. U mnie ta część tutaj skończyła się na 30 rzędzie. Ta tutaj karczkowa, tak można powiedzieć, skończyła się na 30 rzędzie i wyraźnie zauważycie, że tutaj, gdzie mamy poszerzanie, utworzyły się takie trójkąciki. I to jest ok, to jest normalne. W końcu tutaj było poszerzane, tutaj tych łańcuszków jest więcej. I tak jest ok. Teraz musicie przymierzyć sobie na swoje ciało i znacznikami zaznaczyć te miejsca pod pachami, które powinny być właśnie ze sobą połączone. Niby jest to łatwe, niby nie. Dlaczego? Dlatego, że trzeba wziąć pod uwagę, że na przód, na biust trzeba tych łańcuszków zostawić więcej, a tył tych łańcuszków powinien mieć mniej. Jeżeli chodzi o mnie, to mam nadzieję, że Wam to pokażę. O, nawet tutaj troszkę to tak widać, zobaczcie. To jest właśnie tył i tył się zaznacza tak naturalnie. Ja biorąc tą tunikę, od razu wiem, który to jest przód i który tył, dlatego że przód ma co najmniej 4 łańcuszki więcej niż tył. Przód ma więcej łańcuszków niż tył. I to jest bardzo fajne, bardzo komfortowe. Tak powinno być. Może powiem tylko, ja chyba ją wywróciłam, tak, wywróciłam ją na drugą stronę. Odwrócę.
Powiem tylko, że u mnie rękawy mają 18 łańcuszków. 18 łańcuszków mi wystarczyło na moje rękawy. I nie są wcale malutkie, są tak nisko pod pachami. Musicie mieć świadomość również tą, że ta włóczka będzie, ona jest taka dosyć ciężka, co moim zdaniem jest zaletą akurat. I ona będzie się troszkę wyciągać. Wiadomo, jest to siatkowy wzór, więc siłą rzeczy będzie się wyciągał. I te otwory są dosyć duże. Mi to pasuje, ja taką tunikę właśnie chciałam, zresztą widzieliście na zdjęciach, jak jest. I jak to robicie? Układacie sobie tak, na pół dzielicie waszą dotychczasową robótkę w taki sposób, żeby tutaj na ramionach były te punkty, w których są znaczniki, w których są poszerzania. One muszą być centralnie, tak to musi być złożone właśnie na pół. Określcie sobie, który to jest wasz przód, a który tył. Przykładowo, to jest mój przód, tył mamy pod spodem. I teraz zobaczcie, tutaj mamy skrajny znacznik prawy, skrajny lewy i zaczynamy liczenie. Obliczcie sobie, ile chcecie mieć łańcuszków. Ja mam 18 łańcuszków na swoje rękawy, 18 z jednej, 18 z drugiej. Złóżcie to właśnie w ten, obliczcie to i pospinajcie, jak już obliczycie, ile tych będzie w rękawach łańcuszków, bo przy większych rozmiarach oczywiście tych łańcuszków może być więcej. Inna sprawa, możecie zrobić więcej rzędów niż ja, jeśli jesteście na przykład wyższe, jeśli robicie większe rozmiary, tych rzędów może być bez problemu więcej, wtedy po prostu robicie ich więcej. Może być taka sytuacja, że poszerzeń też będzie trzeba zrobić więcej, ale to już kontrolujcie na własnym ciele, tak żeby się to fajnie tam na ciele układało. Co jeszcze? Liczymy tutaj 18 łańcuszków i zaznaczamy to. Ja to tak zaznaczam teraz na oko. Tymi oczywiście znacznikami. One nie mają, nawet widzę tak równych tych rękawków, ala rękawków. Dlaczego? Dlatego, że jak już złożycie, musicie policzyć, ile łańcuszków ma tył, ile łańcuszków ma przód I tak poprzesuwać te rękawki, tak znacznikami wypracować, żeby tył miał mniej łańcuszków. O, właśnie w taki sposób. Miał mniej tych łańcuszków niż przód. I nawet chyba tu jest mniej, czy nie ma mniej, czy mi się wydaje. Tutaj są dwa łańcuszki, tu są trzy. Tak, no bo to są małe gabaryty. Tu są z tyłu dwa, tu są trzy. Zresztą już widać, że przód jest troszkę bardziej wystający. O to chodzi. O to chodzi, że musicie sami teraz sobie dopasować do własnych kształtów ciała. Jak już to zrobicie, wróćcie do mnie po tej pauzie i wtedy powiem Wam, jak konkretnie to zrobić. Pewnie już macie pozaznaczane znacznikami tam, gdzie trzeba. W tym momencie możecie wypiąć sobie te znaczniki, które określały nam miejsce, gdzie jest poszerzenie. To już nam nie będzie potrzebne. Będzie już tych znaczników za dużo, będą tutaj nam się mieszać. Także wypinamy te znaczniki. Ja akurat w tym miejscu mam znacznik początku rzędu i tutaj rozpoczniemy pracę nad wykończeniem rękawka. Tak, dobrze słyszycie. Zrobimy wykończenie rękawka, które jednocześnie nam oddzieli rękawek od tułowia. Taką wymyśliłam metodę. Także ten znacznik na razie nam też nie będzie już potrzebny. Także ja go sobie wypinam. Ten znacznik, który zaznaczał mi początek rzędu. I co my teraz robimy? Proszę zrobić jedno. O, ja przybliżę. Tak, powinno przybliżyć. W tym momencie proszę zrobić jedno oczko i półsłupek tutaj w dziurce pod łańcuszkiem, a w zasadzie pod tym słupkiem. Idziemy dalej. Na każdym łańcuszku przypadającym na rękaw proszę zrobić 3 półsłupki. Zwykłe półsłupki.
I tak aż dojdziecie do miejsca, w którym jest znacznik. Z racji tego, że ja pracuję na tej mikrotunice, to mam troszkę problem Wam to pokazać, ale po prostu lecicie każdy łańcuszek w ten sposób, trzema półsłupkami. Zauważycie wyraźnie, że te rękawki Wam się skurczą tak jakby, to jest ok, wszystko jest normalne. I teraz tutaj macie miejsce pod pachami, pod tym rękawkiem, pod pachą po prostu. To miejsce musicie jakoś mieć w ryzach, żeby nie zgubić teraz. Także ja sobie, o tutaj palcami, może tak zrobię, o. To będę pamiętać, że to jest ta strona, a tutaj na tą drugą stronę jeszcze wbiję znacznik, bo niech mnie coś teraz, jakiś telefon, SMS albo co rozproszy i znowu będę musiała liczyć, prawda? Także lepiej znaczniki używać. I co teraz? Teraz wbijamy się. Robimy półsłupek, jeszcze jeden półsłupek i jeszcze jeden półsłupek. Dalej 3 oczka łańcuszka i idziemy na drugą stronę, gdzie jest druga strona rękawa, mój znacznik i znów robię półsłupek, półsłupek i półsłupek. I rękaw już mam. Oj, rękaw już mam wyznaczony, ale to nie koniec. Naokoło idziemy tak wszystkie łańcuszki do momentu, w którym zaczęliśmy oczywiście. Przechodzimy wszystkie łańcuszki trzema półsłupkami. Ja wymyśliłam sobie wykończenie oczkami rakowymi, <clears throat> ale ostatnio dostałam pod jakimś filmikiem komentarz osoby, która powiedziała, że jej się strasznie nie podoba to wykończenie. <clears throat> I jeśli Wam się również nie podoba, możecie ominąć to wykończenie i zrobić jakieś swoje inne, dowolne. Zobaczcie, ja doszłam do miejsca, w którym jest jeden półsłupek, od którego rozpoczynaliśmy. Muszę dokończyć jeszcze, żeby się wszystko zgadzało i zrobić kolejne dwa.
Łączę teraz to w całość oczkiem ścisłym, wbijam się w półsłupek i łączę oczkiem ścisłym. Pokażę Wam, jak wygląda wykończenie oczkami rakowymi. One wygląda tak. Jest takie delikatne, wypukłe i mi się podoba. Mi osobiście się bardzo podoba. I teraz Wam pokażę, jak takie zrobić. Jeśli chcecie zostawić takie żywe, zwykłe półsłupki, też nie ma problemu. Teraz pokażę Wam, jak te oczka rakowe zrobić. Jak nazwa wskazuje, oczka rakowe robimy na raka, czyli w spak. Nie w lewo, jak zawsze, ale w prawo. Proszę zrobić oczko łańcuszka rozpoczynające. Wbijamy się w prawe pierwsze oczko szydełkiem. Na szydełku nie ma narzutu. I łapiemy, zobaczcie, w taki nietypowy sposób szydełkiem nitkę. Wyciągamy. Mam dwie nitki na szydełku. Przerabiamy. Tak jak zwykły półsłupek. I znów w prawo. Wyciągam, przerabiam. Jeśli robicie to pierwszy raz, troszkę wprawy, to z początku może Was to kosztować, ale naprawdę to jest bardzo przyjemny ścieg i moim zdaniem naprawdę pięknie dopełnia projekty. No ja bardzo lubię, w każdym razie ja bardzo go lubię, ale gusta są różne i z gustami nie trzeba dyskutować. Proszę tak, naokoło i ja razem z Wami naokoło zrobię ten rękaw i pokażę Wam od razu, jak w sytuacji, kiedy napotkamy łańcuszek, bo w końcu napotkamy ten łańcuszek, przerabiam ostatnie oczko rakowe i po prostu, jakby nigdy nic, przerabiamy sobie te oczka rakowe na łańcuszku. Wbijam się w pierwsze oczko i przerabiam w drugie, przerabiam, trzecie, przerabiam i naokoło idę dalej. Prawda, że proste? To jest bardzo proste wykonanie łączenia. Idę dalej po kolei.
Cały rękaw. I ja już mam prawie że początek oczek rakowych. U mnie się zaczęły pierwsze oczko tutaj, więc ja jeszcze wbiję się tu. I tu, gdzie było pierwsze oczko, wbijam się szydełkiem. Przerabiam jeszcze to. Nie, czekajcie, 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 źle Wam mówię. Prójemy. Nie robimy jeszcze jednego, tylko od tyłu szydełkiem. Rozpędziłam się. Łapiemy szydełkiem pętelkę, wyciągamy, robimy oczko łańcuszka mocne z tyłu, tam, żeby nie było widać. Zaciskamy, można zrobić jeszcze jedno, bo przy takich śliskich włóczkach wiskozowych może się rozplątać. Odcinamy. Gdzie tu ja mam moje nożyczki? Są. O dziwo. I przechodzimy teraz do drugiego rękawka. Pierwszy, zobaczcie, już jest zrobiony. I to samo powtarzamy w drugim rękawku. Rozpoczynacie od dowolnego łańcuszka, dowolnego momentu. Najlepiej zrobić to gdzieś przed tym tutaj miejscem, żeby jeszcze sobie nie utrudniać pracy pod pachą z tym łańcuszkiem, gdzieś dwa łańcuszka szybciej. Jak to robimy? Już Wam pokazuję, jak ja sobie ułatwiam pracę. Mam nową niteczkę, robię pętelkę, wkładam szydełko, przytrzymuję je sobie palcem i tutaj w dłoniach pilnuję naprężenia tej niteczki, żeby mi nie uciekała. Tutaj mam łączenie pod pachą i ja sobie zrobię właśnie pod pętelkę przed, bo mam małe rozmiary. I od razu pod łańcuszkiem proszę zrobić od razu, tak jakby w powietrzu, zwykły półsłupek. O, i już mamy dołączoną kolejną niteczkę. Podążamy zgodnie z tym, co już wytłumaczyłam. Nie będę powtarzać. Cofnijcie sobie filmik i zróbcie identycznie drugi rękaw.
Zrobiłam ten swój drugi rękaw, wyszedł taki mały potworek, bo ten jest mniejszy rękawek, ten jest większy i śmiać mi się chce, <laughs> ponieważ tak wszystko poobliczałam, że przód i tył ma tyle samo łańcuszków. Można tak zrobić, dlatego trzeba naprawdę w tych waszych gotowych tunikach naprawdę dobrze policzyć. <laughs> Ja akurat tutaj już nic nie kombinuję, no bo to jest tylko taki, tak jak mówię, do pokazania Wam, ale przód powinien mieć tych łańcuszków naprawdę więcej. Co robimy dalej? Proszę przyszykować sobie znacznik, bo znów będziemy zaznaczać początek okrążenia. Pętelka już u mnie naszykowana. Teraz wbijam się najlepiej, w sumie to tak naprawdę no nie ma znaczenia, czy w przód, czy w tył robótki. Wbijam się centralnie w środkowe oczko łańcuszka, czyli w trzecie oczko łańcuszka, obojętnie którego. Przeciągam do połowy i robię oczko łańcuszka, zaciskam. Po prostu moje oczko ścisłe zahaczam o łańcuszek i robię mój dalej wzór. Wiecie co, ja sobie już od razu zaznaczę to miejsce. Od razu zaznaczamy, żeby tutaj nam w ferworze pracy nie uciekło to miejsce. Ja już mam oczko następne zrobione. To pierwsze, co prawda, było bardzo ciasne, więc jego nie liczymy. Liczenie rozpoczynamy właśnie od tego, które przed chwilą zrobiłam. To niech będzie nasze pierwsze oczko. Drugie, trzecie, czwarte, piąte i lecimy do miejsca, gdzie jest pierwszy rękaw. Oho, u mnie już jest to miejsce. Cóż za zaskoczenie. U Was pewnie jeszcze nie, bo robicie większe rozmiary. Jak już natraficie właśnie na to miejsce, gdzie jest rękaw, macie taką sytuację, że tutaj jest łańcuszek, tutaj mamy 3 półsłupki, tak będzie również z drugiej strony, tutaj. I robimy tak, 5 oczek, wbijamy się jeszcze tutaj obok, gdzie jest kawałek tego łańcuszka zajętego na rękaw. Tutaj jeszcze się wbijamy koło tych 3 półsłupków. Robimy oczko ścisłe, znów 5 oczek.
Wbijamy się, słuchajcie, w środkowe drugie oczko tego łańcuszka, które robiliśmy pod pachą, czyli gdzieś tutaj. Tutaj jest tylko jedna niteczka. Nie polecam Wam wbić się pod jedną niteczkę, dlatego ja zrobiłam tak, że po prostu przedziurawiłam oczko rakowe i wbijam się w nie, tam robię oczko ścisłe, żeby to było bardziej stabilne, żeby się nie wyciągnęło brzydko to miejsce. Znów 5 oczek, 5 mam. Tak samo robię jeszcze na łańcuszku, który należy już do rękawa, oczko ścisłe i dalej kontynuuję wzór. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po staremu. To samo oczywiście powtórzcie po drugiej stronie, tak żeby jeszcze tu było oczko ścisłe, tu zaczepiamy oczkiem ścisłym i tu. A początek rzędu jest oczywiście identyczny jak do tej pory, czyli 3 oczka łańcuszka i słupek w miejscu, w którym... Albo dobra, jeszcze wracam do Was. Poprodukowałam się, ale jeszcze do Was wrócę. No i właśnie jestem tu, gdzie jestem, czyli w miejscu, w którym rozpoczynałam. Dodaliśmy tu nową nitkę, wyciągam znacznik. Na końcu, tak jak po staremu, robię 3 oczka łańcuszka i w miejscu tu, gdzie była dodawana nowa pętelka, gdzie był znacznik, robimy słupek. Zaznaczamy jak najszybciej, żeby nie zapomnieć. I przerabiamy tyle rzędów, ile potrzebujemy. Już Wam mówię, ile moja ma tunika rzędów. Ja zrobiłam, jakiś paproszek, jeszcze 40, około 40 rzędów. U mnie razem są 72 rzędy. Ja Wam nie podam w centymetrach, ile to jest, ponieważ mierzenie siatki w centymetrach mija się z celem. Ona żyje swoim życiem, rozpręża się i skurcza, dlatego nie ma sensu. Ja zrobiłam tyle i mi pasuje akurat tak do połowy ud, ale ja jestem niska i mną wcale nie musicie się sugerować.
Możecie zrobić tyle, nawet więcej, bo z 5,5 motków, zobaczcie, zostało mi, myślę, na jeszcze dwa rzędy, może 3 by starczyło, ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze wykończenie. No właśnie, jakie jest wykończenie? Wykończenie jest takie samo jak w rękawkach. Czyli w momencie, w którym określacie, że tunika ma odpowiednią długość i w momencie, w którym akurat skończył się, domknęliście po prostu rząd trzema oczkami i słupkiem, w tym momencie znów robicie sobie serię półsłupków. Tyle, że polecam Wam tym razem na dole tych półsłupków zrobić nie 3, tak jak w rękawach, a 4. Raz, dwa, tak, dobrze ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, mam 4 półsłupki. Dlaczego? Gdybyście zrobili 3, ten dół mógłby Wam się za bardzo skurczyć i wtedy by się chodziło po prostu jak gejsza. A tego nie chcemy, to ma być wygodne. I polecam właśnie robić 4 półsłupki, identycznie jak w rękawach, no dosłownie identycznie, po prostu robimy oczko łańcuszka, półsłupek pod łańcuszkiem i dalej lecimy 4 półsłupki, 4 półsłupki, 4 półsłupki. I jeśli lubicie oczka rakowe. Bardzo ładnie wyglądają takie tuniki z frędzlami, to też wygląda ciekawie. Tunika ma prosty wzór, frędzle dodają takiego charakterku, ale to oczywiście od Was zależy, jak lubicie się wystroić i jaki styl lubicie, bo ten z frędzlami to już jest taki bardziej styl boho. Także no, jak kto lubi, jak kto woli, proszę zrobić i koniecznie pochwalić się gdzieś tam, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy wysłać wiadomość prywatną, czy opublikować. Za wszystkie bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jest mi miło, kiedy w swoich mediach również oznaczacie mnie, że korzystaliście z moich wideotutoriali. To jest bardzo miłe. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za korzystanie z tych filmów i za zakupy w moim sklepie. Chyba to już jest wszystko, bo no, to już to wykończenie wiecie jak zrobić, robiliśmy je razem w rękawie. Także czekam na Wasze lafiny. Mam nadzieję, że będą się Wam równie dobrze sprawdzać jak mi. Pozdrawiam serdecznie, do następnego filmiku. Pa, pa!